Pouczenie od Ducha Świętego, dwudziestego szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Koło godziny dwudziestej czwartej czterdzieści pięć. Zapisz dziecko. Mówi Duch Święty. Nareszcie, jesteś na dobrej drodze. Doceń Bożą cierpliwość. Zaiste była wielka. Bardzo przepraszam, Duchu Święty, Przenajświętsza Trójco. Przepraszałeś, lecz nie chciałeś się zaprzeć samego siebie, zwłaszcza w tej jednej nietypowej wprawdzie rzeczy. Teraz się zaparłeś. Nie chcesz być, jaki jesteś, lecz taki, jaki chcemy my, Przenajświętsza Trójca. Nie jest to jeszcze mocne, lecz rośnie. Musisz być mocny i wymagać od siebie, choćby Bóg nie mówił ci o swoich wymaganiach względem siebie. Wczoraj chowałem się przed tobą i taki jest Bóg. Czułeś się trochę osamotniony w swoje imieniny. Dotąd wystarczał ci Jezus. Wczoraj zaś nie było Jezusa, choć był ukryty dla ciebie. Tak samo nie było mnie, choć byłem, lecz twoja dyspozycja nie spadła. Uniżałeś się i uznawałeś swoje winy. Boję się, że stanę się taki sam, jak byłem. Nie bój się. Twoje pragnienie serca zmieniło się. A i wiesz, że dostajesz to, co ci potrzebne, co cię ukoić może, jak było teraz, gdy krótko byłeś w Gdańsku. Zły się sprzeciwiał i dostałeś ludzi na tej kwaterze, gdzie wynająłeś pokój, którzy ci zakłócali mocno krótki wypoczynek, sen. Posłużył się przestępcą. Zobaczyłeś ich twarze na wejściu, lecz cóż, a jednak zrobili ci kłopot. Dwie zerwane noce do trzeciej godziny i powrót w połowie drogi z miejscem stojącym. Byłeś wysłany do Gdańska wcześniej, bo to serce masonerii polskiej. Gdy zawierzyłeś w świeckim miejscu obok świętego, to sztukmistrze z ogniem i nieprzyjemną dla ucha muzyką przenieśli się koło ciebie, choć chwilę przedtem byli gdzie indziej. Szatan wiedział, po co przyjechałeś. Jak widzisz, nie należy o tym mówić, o ile nie jest to niezbędne. Powiedziałeś, wiadomo komu i wiedział. Tak, Duchu Święty. Otrzymał Cyprian Polak, Krzysztof Michałowski.